W tym filmie stu graczy Minecrafta będzie chować się w gigantycznym mieście z tysiącami różnych miejsc na schowanie się. Razem z nimi będą chować się też moi koledzy youtuberzy, a ostatnia osoba, którą znajdziemy, wygrywa najlepszą nagrodę w historii mojego kanału.
Dobra, macie trzy minuty na schowanie się. Czas start.
Dawaj, dawaj tam, tam gdzie jest Jakub, tam gdzie Jakub.
Dobra.
Dobra, dobra.
Dawajcie, dawajcie. Nie, najgorsze jest to, że ja wchodzę gdzieś do budynku, a już dziesięciu widzów chce się ze mną chować w tym samym miejscu.
O, ja mam jakąś piwnicę. Dobra, słaba jest ta piwnica, <laughs> ja pierdzielę.
Nie wiem, ja do pierwszego lepszego budynku najbliższego, który miałem, so- wszedłem. Jezus Maria, ktoś tu idzie. Idź mi stąd. Nie, idź mi stąd.
Ej, utknąłem, nie umiem wyjść z budynku. Nie, nie, nie mogę znaleźć wyjścia. Utknąłem.
Ja bez shifta lata. W domku dalej szukam jakiejś kampy. A jakby tutaj? Kurde, tylko że jak jestem pod trapdoorem, to widać mój nick.
O, o, ole kozak. Ej, nie znajdziecie mnie już, ja wygrałem grę.
Słuchaj Piotrek, zostało jeszcze trzydzieści sekund, ale jak to powiedział Albert Einstein, czas jest relatywny, więc zaczynamy, ja idę do tego budynku, ty idź do tego, sprawdzimy je.
A ja chcę na dźwig, mogę iść do dźwigu, please.
Sprawdzimy je.
O nie! Chyba ktoś jest na dźwigu! A nie, to pochodnia. Dobra, ja idę do tego pomarańczowego bloku w takim bądź razie. O nie, ktoś się przemieszcza, stary, zabijam gościa. Pierwszy ten, tak, przemieszczał się niestety.
Tak?
<laughs> Sorry.
O nie!
Ej, patrz, patrz, tam gościu biegnie.
Widzę, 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 widzę!
Jest pod twoim blokiem, leć go, leć go. On macha nam, macha mi.
Trickshot!
Macham mu.
<laughs> O nie!
Zabity podczas machania.
Jeszcze dziewięćdziesiąt cztery osoby.
Co tam panowie, opowiedzieć wam żart jakiś? Heniek i Mariusz poszli na piwo do baru. Pili piwo i gadali aż do dwudziestej.
Widzisz ten budynek tutaj? Ty od góry, ja od dołu. Lecimy.
Dobra, let's go, let's go, let's go.
Let's go. Dzień dobry, wbijam przez ścianę. Mam, mam minionka!
<laughs> Masz!
Mam, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie!
Dawaj go, dawaj go, stary.
Zostań, zostań! No, ale dobrze uciekał. Radził sobie.
Hmm.
Widziałem coś, widziałem kogoś nick puścił na sekundkę.
Na sekundkę puścił.
Na sekundkę, wiem dokładną jego... Widziałeś, widziałeś, widziałeś?
A, widzę, widzę. On, a on wie chyba.
Posłuchamy, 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 czy na pewno będzie się...
Dobra. No cóż.
Widzia, widzę, widzę dwa niki. Te, widzę, widzę ich. Koniec, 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 koniec.
Widzisz?
Jestem przy tobie.
Dobra, zabijaj, zabijaj, zabijaj.
Masz przewalone. Kapir! Kojarzę go. Chyba brał udział w moich poprzednich filmach.
Ja słyszę, jak ktoś się porusza, czekaj. Słyszę kogoś na drabince. Jest! Jest!
Przyprowadź go tu. <clears throat> Pozwolimy im przeżyć, jednemu z nich. Zagracie w kamień, papier, nożyce. Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. E, czekaj, bo on ma papier, on ma kamień, papier bije.
Dobra, masz, masz dodatkowe życie, uciekaj. Dobra, go i tak później znajdziemy. Jak ci idzie z tym <laughs> poszukiwania?
Ehm, sytuacja wygląda tak, że chyba gdzieś się ulotnił, kapitanie. Nie ma go. O, mam kogoś.
Co?
E, uciekają! Co jest?
Co?
Ej, więcej tu jest ich!
Gdzie jesteś?
W tym budynku jest ich dużo. Dwóch, dwóch, dwóch od, odciąłem.
Gdzie?
Tam na górze byli.
Odcinamy, odcinamy, na dachu mogą być, ja, ja lecę na dach.
Tak, czysty.
Widzę, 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 jestem, jestem, jestem. Mam, mam was.
Dawaj.
Znaleziony, znaleziony. Jest, jeszcze trzeci!
Jest!
A, bo ich zabijać trzeba, zapomniałem.
Dawaj, dawaj!
Lecisz, F B I.
Po znalezieniu jednej czwartej graczy stwierdziliśmy, że jest to odpowiedni czas, by zacząć używać wybuchowych śnieżek.
No i to mi się zaczyna podobać, stary.
Mamy też jajko, ale go użyjemy trochę później, bo <laughs> jest troszeczkę wybuchowe. <laughs>
Mam, mam, mam dwie osoby.
Masz kogoś? Masz kogoś?
Tak, dwie osoby.
Dobra, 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 dobra. Maciek! Znam Maćka.
Zabijamy.
Piotrusia też znam. Cześć?
Serio?
No.
Ej, to są, kurde, stali widzowie.
Więc, e, możemy... Chodź.
Let's go! Patrz, ujawnili się!
Widzę! Widzę!
Bije, bije, bije.
Koniec, dobra.
Zabity.
Kolejny, kolejny, kolejny!
Dawaj.
Leży. K F C nawet jest, nie wierzę.
Jest K F C?
K F C. Dzień dobry, jakieś smaż-, smażone kurczaki znajdę? Women's Restroom.
Używam na tobie albo tego, albo tego. To chcesz?
Dobra, Piotrek, zmieniamy stronę. Tu już się dobrze bawiliśmy. Chodź tam, gdzie nas w ogóle nie było. Chodź tutaj.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź do stadionu, o.
Ej, na stadionie ktoś musi być.
Chodź tutaj.
No tak.
Chodź, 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 chodź do stadionu.
Każdy lubi piłkę nożną.
Skakuj.
Yo! Ale tu jest fajnie.
Piotrek, jak widzisz, sponsorem tego odcinka jest AleRabat. Jeżeli wy robicie zakupy w internecie i chcecie oszczędzać podwójnie, to koniecznie skorzystajcie z wtyczki, jaką jest AleRabat.
A dlaczego podwójnie?
Bo wtyczka AleRabat nie dość, że sama wyszukuje wam najlepsze kody rabatowe, by pomóc wam oszczędzić na zakupach,
Pieniądze! Oszczędzanie!
to dodatkowo dostaniecie cashback w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin. Słuchajcie, jako że znaleźliśmy was w tym samym miejscu przez Petera.
Hello?
Uwaga, kto pierwszy wyśle mi screena, że zainstalował wtyczkę AleRabatu do swojej przeglądarki, przeżyje. Czas start.
A instalacja wtyczki jest bardzo prosta, bo wystarczy kliknąć w link pod filmem, dodać ją do przeglądarki, a następnie podczas zakupów dla waszego koszyka wyświetli się informacja o wyszukiwaniu kodów i cashbacku. Możecie również pobrać aplikację na telefon, link również macie w opisie.
Wysłałem.
Ajajaj. Alekso,
O.
Kurde.
spóźniłeś się o dwie sekundy. I... I nie! O!
Dawaj go!
<laughs>
Kurde.
Okej.
Nice, dobra.
E, Pozdrawiam Maćka.
No. Maciek, dobra, uciekaj. Zauważyłem kogoś. Nie trzyma shifta. Boże, to twój koniec. Boże, czemu tak zrobiłeś? Igorek!
Ja bombarduję blok.
Odwróć się!
<laughs> Igorek not responding.
<laughs> Sorry, Igorek.
Okej, ten blok czysty został przepołowiony przeze mnie. No to teraz drugi.
Pomogę ci.
Let's go. O, jest, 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 jest.
O, pierwszy. Zrobimy count, ile znaleźliśmy. Pierwszy.
Dobra, pierwszy.
Tylko jeden?
Jeden. O!
Masz jeszcze?
Jest, hubowy T V ze skinem Reziego chyba, nie wiem. <laughs> Patrz.
O! Co? Gdzie ty go masz?
Hey yo, bro, you listening to dubstep?
Co?
Albo zróbmy, postawmy wodę na dole i jak skoczy, to przeżyje. O nie!
Oj.
O nie!
<laughs>
Serio?
No. Ten budynek jest bardzo ładny. <clears throat> Przynajmniej był.
O.
Oni coś centralnie koło mnie strzelają, co jest? Widzę Sagiego. Pokój przede mną zniszczyli.
Jeśli on wygra ten cały czas.
No.
A, Afik! Afika znalazłem!
Co, co ty gadasz?
No nie wiem, no chłopaki, no ostrzeliliście mu moją chatę, no co to ma być?
A, Afik, słuchaj. Dam ci bon na Zingera i duże frytki z K F C, ale zdradź mi Kapiego. Giniesz i tak jak coś, ale przynajmniej dostaniesz jedzonko.
Dobra, Kapi jest w samochodzie.
Jakim?
Co?
Jakim samochodzie?
W jakimś pojeździe jest.
<laughs> Co?
Serio? Dobra, e, napisz mi na P W, dostaniesz bon. Trzymaj się, Afik.
Dobra.
A i ogólnie śmieszna sytuacja jest, bo jak ty znalazłeś Afika, to ja znalazłem Kapira. I biegam za nim od pięciu minut i on cały czas ucieka.
Kapir, no dostałeś drugą szansę i ją zmarnowałeś tak szybko, jak ją dostałeś.
No, nie udało się niestety.
Wiesz, jakie są zasady.
Niestety wiem.
Peter, ty go znalazłeś, ja zostawię was tutaj. No wiesz co, wiesz, wiesz jak sytuacja wygląda, Piotrek.
Dobra.
Ja nie chcę na to patrzeć.
Dobra. Ej, stary, nie znalazłem Kapiego, ale znalazłem coś fajnego. Tepnij się do mnie i nie patrz za plecy.
Co znalazłeś?
Spójrz, czy to widzisz. W basenie na przykład.
Widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie, cholera.
<laughs>
Nie, to ryby, to ryby.
Widzą mnie.
Czy on ma skin Dranhisa?
Czekaj, sprawdzę lunetą. <laughs>
<laughs>
Ucieka, to jest Drachis!
Uciekam, uciekam.
Ginie, ginie, ginie.
Ilon może.
Tak. Ej! Hold up.
Dobra, Piotrek, jest czterdzieści pięć graczy, to jest moment, żeby użyć jajka!
O! O, jest, zginął!
Jajko było mocne.
Okej. To on jest piękne jajeczko, patrz. Budynek, z... Budynek znika w przeciągu sekundy, patrz. O! Jak to rozwala, stary!
Kończymy wszystkie budynki.
O Boże!
<laughs> Ten też.
Ej, czterdzieści osób tu gdzieś jest jeszcze? Jak?
Mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch.
Zabijaj, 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 zabijaj.
Dobra, żeby nie uciekli. Jeden, dobra.
O.
Nie ma uciekania.
Dawaj, dawaj.
No mercy. Ale nadal nie, zna nie znaleźliśmy Draviusa, Jakuba <laughs> i Kapiego.
No.
Jakaś ćma mi usiadła na monitor! Suka.
Nie no, jajko jest... <laughs> No zobacz, co my zrobiliśmy z tym miastem.
O fuck! No jest na apokalipsa, <laughs> stary.
Chowają się tu jeszcze trzydzieści trzy osoby, więc koniec bawienia się z nimi w kotka i myszkę.
O fuck. Tak, tak.
Patrz, ten budynek, ten budynek, ten budynek, ten budynek, ten.
I ten.
Mhm. Jezu, jak to wygląda?
Powiedz mi, jakim, jakim cudem znaleźliśmy tylko jedną osobę?
W czterech budynkach jedną osobę? Nie, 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 nie.
Nie, szczerze to będzie... Będziemy, <laughs> będziemy chyba ich szukać jeszcze parę godzin, przynajmniej, albo parę dni. <laughs> E, tu są jeszcze jakieś niezniszczone. Wejdę normalną ścieżką do środka.
O, słyszałem. O nie, chyba, chyba, chyba lipa, chyba lipa. Tam jest Sagi. O, nie!
Dravius!
Nie!
Cześć!
<laughs> Puściłem shifta przypadkiem, no nie!
Zatrzy- zatrzymaj się, Dravius, zatrzymaj się, już nie, nie uciekniesz już.
Najgorzej! Nie! Nie!
To twój koniec, to twój koniec.
No nie! Nie!
Przerobić cię na szynkę? Dravius, słuchaj. Sprawa wygląda tak. Czy chcesz przeżyć?
No chcę.
Damy ci dziesięć minut na zabicie Kapiego. Jeśli to zrobisz, to przeżyjesz.
O!
What? Dobra!
Jak on pójdzie do Kapiego <laughs> i się spyta, ej stary, gdzie jesteś? Idę się schować. I on pójdzie i go, wiesz, zaciuka.
Znowu będzie, że niby sprzedaje ludzi.
Tak, bo jest sześćdziesiąt, widzowie, e, jak, jak mnie słyszycie.
<laughs>
Hashtag prawie sześćdziesiąt w komentarzach.
Nie, bo to... Chodź tu!
A!
Przepraszam!
Ale kokos! Jaki kokos!
Przepraszam!
Nie!
Halo?
Halo.
Udało się.
Co?
Zabiłeś go?
Udało się.
Naprawdę?
Gdzie był? Gdzie był?
O, goniłem go, cały czas go goniłem.
Brawo, Dravius, brawo. Tak jak obiecywaliśmy, dostajesz drugą szansę, spisałeś się na medal, bo byłeś łowcą.
Najgorzej, ja na twoich odcinkach zawsze wychodzę na tego, na tego, co sprzedaje ludzi.
Haha, bez kitu. Dzięki, Dravius!
Nie wiem. Naprawdę nie wiem, gdzie jeszcze mogą się chować. Dobra. To jest ten moment. Napisać magiczną komendę.
O!
Dzień dobry, panowie.
Dobry. Siemka.
No hej.
No hej.
Meksiak, jesteś liderem drużyny łowców, drużyny szturmowej. Znajdźcie mi wszystkich.
Oczywiście. Z łatwością.
Powodzenia, chłopaki.
Nie wierzę, no... No chyba ze mnie sobie ktoś żarty robi.
Co?
Jakby... Co? Co jest? On stoi w...
Ciul, że całe miasto jest wysadzone. On stoi w krzaku.
Chłop, chłop jest trawą. Ucieka. Tak.
Czekaj, moje snajperskie oko. Poczekaj. To był chyba troszeczkę overkill.
Przez następną godzinę sprawdzaliśmy każdą dziurę i kąt mapy, w którym ktoś mógł się ukryć. Trochę to trwało, ale w końcu udało nam się znaleźć wszystkich, aż do finałowej dwójki. A jednym z nich był Jakub.
O shit. O shit. O, słońce widzę. O kurde, o kurde, o kurde. Nie, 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 nie. Znalazł mnie.
Masz?
Jakub.
Że...
Jakub zabity został. Gdzie byłeś?
W dziurze byłem.
Halo, halo.
Halo, halo.
Mateok.
Tak?
Wiesz, co jest twoją nagrodą? I wszyscy się teraz dowiedzą?
O, nareszcie, no dawaj, dawaj.
Co?
Co, co to?
Dogadałem się z Petera mamą i dostałem zdjęcie, które nie jest dla niego trochę dobre.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, jakie... Co?
Mateok, jak oceniasz to zdjęcie Petera?
Co? Co? Ty? On jest babą?
Było Halloween. Przebranie.
Tłumacz się, tak, tłumacz się, tłumacz się.
Nie, ja się nie tłumaczę. Nie.